Cześć, w tym tygodniu w WrapCollabo przede wszystkim dwie bardzo fajne zmiany koloru samochodu. Pierwszy to jest to szybkie N2, kolor KPMF Purple Black. Bardzo trudna folia w aplikacji, ale efekt jest naprawdę fajny. Mamy też sprzątaczy oczywiście, oni cały czas to robią na bieżąco, żeby było czysto. Oprócz tego Smart. Smart jest o tyle ciekawy, że jest to auto, które robimy z wnękami, czyli musimy zdemontować z niego kompletnie wszystko po to, żeby okleić każdy element, żeby nie było widać koloru starego. No i oprócz tego dużo szyb, dużo innych małych rzeczy, więc wszystko to będzie na filmie. Czekajcie, oglądajcie, zostawcie łapkę w górę. Może Was zdziwić, czemu kładziemy tę folię w ten sposób, ale jest to dość specyficzny materiał, ponieważ to jest folia KPMF, która jest trochę zbudowana inaczej niż folie typowe wylewane do zmiany koloru. Przez to nie kładziemy tej folii w całości jako glas, tylko staramy się ją delikatnie raklować. Dlaczego? Żeby zachowała swój połysk, ponieważ ta folia już minimalnie podgrzewana i minimalnie rozciągnięta staje się satyną, więc jednak kiedy to auto ma być w połysku, to staramy się go zachować, więc stąd ta taka technika trochę krok po kroku, ale dzięki temu to wszystko potem dobrze wygląda. Słuchajcie, ten kanał będzie inny od wszystkich, nie będziemy tutaj starali się Wam pokazywać krok po kroku, jak się rakluje, jak się coś robi i tak dalej. Będziemy pokazywali nasze życie od kuchni, także czasami nawet musimy tutaj zjeść coś w pracy, ponieważ mamy tyle roboty, więc nie będzie to żadnych cięć, nie będzie jakiejś specjalnej cenzury, także jeżeli chcecie zobaczyć car wrapping naprawdę tak, słuchajcie, totalnie od kuchni, to właśnie u nas. Kanał WrapCollabo, zapraszamy.